Elon, jak wiecie, sporo się dzieje w krypto świecie. Dzisiaj porozmawiamy na temat airdropa, który ma się wydarzyć na sieci Arbitrum. Pokażę Wam, w jaki sposób ja zrobiłem, aby zakwalifikować się właśnie na takiego airdropa. Wykonamy razem kilka zadań, no i myślę, że załapiecie, o co tutaj chodzi. Krótkie intro i lecimy. Jesteśmy na mojej stronie w w w kropka marek porwol kropka p l. Zachęcam Was też, aby dołączyć do naszego Telegramu. Tam pojawiają się informacje dużo wcześniej niż na kanale YouTube'owym. Pamiętajcie też, zasubskrybujcie mój kanał na YouTube, kliknijcie łapkę do góry oraz kliknijcie też dzwoneczek, aby mieć powiadomienia na temat nowych filmów. Przechodzimy już do wpisu Arbitrum. Na wpisie znajdziecie podstawowe informacje, które będą Wam potrzebne do wykonania tych zadań. Jeśli chodzi o to, co jest najważniejszym krokiem, to jest właśnie pozyskanie Ethereum na sieci Polygon, oczywiście którą ja wykorzystałem do tego, by później bridge'em przenieść te Ethereum na sieć Arbitrum. Moim zdaniem jest to najprostszy sposób i najmniej wymagający, ponieważ są giełdy, które obsługują sieć Polygon. Można śmiało sobie wysłać tam tokeny takie jak U S D C, U S D T czy nawet Matica i zamienić go na Ether po sieci Polygon, co umożliwia nam później wykonanie poprawnie wszystkich zadań, które tutaj są dostępne. Ja z giełdy Binance wysłałem sobie tokeny po sieci Polygon na MetaMask i wykorzystałem do zamiany tych tokenów QuickSwapa, aby właśnie zamienić sobie jakieś tokeny na Ethereum, które jest już na sieci Polygon. Jeśli macie MetaMask, a nie macie sieci podpiętych do tego MetaMasku, możecie tutaj wykorzystać taką stronę, która nazywa się chainlist kropka org. Można tutaj sobie podłączyć swój portfel. Widzicie, ja tutaj mam podpiętego MetaMaska i można poszukać sieci, która nas interesuje. Nas będzie interesowała przede wszystkim sieć Arbitrum, czyli wpisujemy tutaj Arbitrum. Mamy coś takiego jak Arbitrum One. Dodatkowo jeszcze tutaj musicie zwrócić uwagę, aby nie było włączone testnets, tylko żeby były włączone mainnety. Czyli ten wichajster tutaj musi być przełączony na lewą stronę. Aby dodać taką sieć do MetaMask, klikamy sobie dodaj do MetaMask. Pojawi nam się po prawej stronie informacja, aby coś takiego zrobić. Ja akurat tą sieć już mam dodaną, także mój MetaMask pyta mnie tylko o przełączenie sieci pomiędzy Polygon a Arbitrum. Ja oczywiście to też mogę zrobić tutaj klikając i teraz będę miał już przełączonego MetaMaska na sieć Arbitrum. Zobaczcie, tutaj nie widać pełnego wpisu, ale jest napisane Arbitrum One. Jak widzicie, ja już też mam zero pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia osiem Ethera na sieci Arbitrum na moim MetaMasku, ale pokażę Wam, jak to zrobiłem i co ja tutaj wykonałem, by właśnie zakwalifikować się na ten airdrop. Więc mamy dodaną sieć Arbitrum. Kolejną siecią, która będzie nam potrzebna, to sieć Polygon, czyli wpisujemy sieć Polygon, dodajemy ją tak samo do MetaMask. Przyda nam się jeszcze sieć B S C, czyli możemy dodać tutaj, jak widać, sieć B S C. No i teraz, aby wykonać poprawnie pozyskanie Ethereum na sieci Polygon, powinniśmy sobie wysłać na nasz adres MetaMaska, tutaj macie ten adres dostępny, na przykład U S D T po sieci Polygon na nasz MetaMask z Binance. Ja korzystam z giełdy Binance, a także kilku innych. Akurat tutaj do tego przykładu podałem Wam giełdę Binance, ponieważ tam też można bez problemu sobie wpłacić sianko, kupić tokeny, które potrzebujecie, no i wysłać po sieciach, które Wam są w danym momencie potrzebne. Jeśli już będziecie mieli te tokeny bazowe, które chcecie zamienić na Ethereum na swoim adresie MetaMask, przechodzimy następnie do QuickSwapa. Tutaj jest link do QuickSwap, wystarczy kliknąć w ten link i pojawi Wam się strona, gdzie możecie sobie zamieniać tokeny, które macie na MetaMasku po sieci Polygon, na przykład na Ethereum, które dzisiaj nam będzie potrzebne. Ja oczywiście tutaj muszę zamienić sieć, bo przedtem to zamieniłem na Arbitrum. Teraz mam tutaj, jak widać, sześć matików. Fee, jeśli chodzi o sieć Polygon, jest bardzo niskie. Należy też pamiętać, aby mieć trochę Matika na tym adresie, ponieważ on nam będzie potrzebny do opłat. Wybieramy tutaj Ethereum, Powiedzmy, że zamienimy dwa Matiki na Ether. Powinniśmy otrzymać tyle Ethereum. Akurat tutaj w tym momencie jest jakiś błąd. Ja oczywiście postaram się odświeżyć najpierw stronę. Zawsze jak mam jakieś błędy, to ja odświeżam stronę, łączę ponownie portfel, staram się to wszystko powtórzyć ponownie. Jeżeli chodzi o manualne dodawanie tokenów do naszego portfela, to akurat na tym QuickSwapie jest taka możliwość. Klikamy Swap, oczywiście wybieramy tutaj tokeny, wpisujemy E T H i naciskamy tutaj ten plusik. W tym momencie zapyta nas o dodanie tego tokenu do naszego MetaMasku, który będzie nam wyświetlał ilość tego Ethera, który mamy tam po sieci Polygon. Ja dodam jeszcze raz ten token, poszło, klikamy tutaj, klikamy jeszcze raz dwa Matiki. Zobaczcie, odświeżyłem, poklikałem i już wszystko jest w porządku. Akurat w tym momencie mamy dwa tysiące siedemdziesiąt trzy Matiki za jeden Ethereum. Klikamy Swap. No i tutaj już widać, jakie są te opłaty. Ja w ogóle mogę Wam to pokazać. Zobaczcie, klikamy Swap. Pojawia nam się transakcja. Mamy tutaj, zobaczcie, opłatę w Matiku. Ta opłata jest bardzo niska, ponieważ wynosi zero przecinek zero zero dziewięć Matika, a teraz w ogóle się zmieniła na zero zero osiem. No i potwierdzamy tą transakcję. W tym momencie transakcja jest wykonywana, trzeba chwilę poczekać, aż zostanie to zrobione. Tu pojawiła się informacja, że dwa Matiki zostały zamienione na Ethereum. No i co dalej? Klikamy w MetaMask. Na liście naszych swapów Activity widzimy, że taka transakcja została wykonana. Jeżeli klikniemy w Assets, no to widzimy tutaj nasze tokeny. Ethereum jest akurat zero, bo jeśli dopiero w to klikniemy i troszkę potrwa, no to one nam dopiero się tutaj na saldzie pojawi. Jeżeli chodzi o QuickSwap i podłączony portfel nasz, no to tutaj już widzimy, że możemy zamienić strony i te Ethereum, które kupiliśmy wcześniej, możemy ponownie zamienić na Matika. Jeżeli będziemy chcieli to zrobić, no to zobaczcie, będzie nam potrzebne zatwierdzenie możliwości wykonywania transakcji na tym exchange, czyli na tym swapie. Ja oczywiście też to sobie zatwierdzę. Tutaj jest ponownie bardzo niska opłata w Matiku. Podpisujemy to. Czekamy, aż tutaj zatwierdzi nam możliwość operowania na tym swapie.
No i później będziemy mogli już przejść do kolejnych kroków. Także Wy możecie śmiało sobie zamienić swoje tokeny, które tutaj wysłaliście z Binance na Ethereum. No i później będziecie już sobie bridge'ować te Ethery na sieci Polygon, na sieć Arbitrum. Zobaczcie, wszystko zostało poprawnie wykonane. Dobra, kolejnym krokiem, który jest do wykonania, no to mamy tutaj przejście na stronę galaxy kropka eco. Klikamy w link, pojawia nam się strona Galaxy Eco i tutaj są właśnie te wszystkie misje do wykonania. Można kliknąć tutaj w Campaigns, czyli zobaczcie sobie, tu mam to też rozpisane, że można kliknąć właśnie w te Campaigns. No tu też jest link, który prowadzi bezpośrednio do tego, a można zjechać tutaj niżej i zobaczyć sobie te karty. Tu są takie karty. My akurat powinniśmy przejść do karty, która przedstawia nam sieć Arbitrum. Jest to taka właśnie tutaj karta. Klikamy w tą kartę i pojawia nam się strona z informacjami, co należy wykonać, aby zakwalifikować się na airdrop, który ma być właśnie na tej sieci Arbitrum. Jak widzicie, tu jest ta lista, którą też opisałem na blogu. Ja akurat w tym momencie zakwalifikowany jestem na Polygonie i na Hop. To mi poszło najszybciej. Zrobiłem też Bankstę, zrobiłem też Rango i zrobiłem też LiFi, ale tu akurat jeszcze nie mam potwierdzenia, że się kwalifikuję. Ja zrobiłem kilka rzeczy, ponieważ chciałem sobie to potestować. Jeśli Wy będziecie to robić, możecie śmiało skorzystać tutaj z tego Hop na Polygonie, bo to najszybciej zakwalifikowało mnie właśnie do tego airdropa. Ważna informacja jest też taka, że wystarczy tylko i wyłącznie zrobić jedną tutaj kwalifikację, a dodatkowym airdropem może być jeszcze jakiś N F T, który będzie otrzymany za to, że robimy swapy na jakimś tam bridge'u, który ma największy wolumen. I akurat takim bridge'em w tym momencie jest Hop, dlatego też ja go wybrałem. Przechodzimy z powrotem na naszą stronę. Tutaj jest moja strona, tutaj macie też tą listę. No i tu macie wypisane to, co ja zrobiłem. Za pierwszym razem, jeżeli chodzi o te transakcje, no to zrobiłem to, że kupiłem sobie Ether prosto na sieć Arbitrum poprzez Banksta. Banksta to jest taka strona, która umożliwia nam kupowanie tokenów i innych kryptowalut zaraz bezpośrednio przez kartę z banku. Ja akurat tutaj wykorzystałem Revolut, musiałem zrobić K Y C, to też tutaj jest na samym dole opisane, co ja potrzebowałem tutaj zrobić. Także kupiłem sobie Ethery za dwieście dolarów na tym Banksta, musiałem podać dokument, zrobić selfie i użyłem do tego Revoluta. Wszystko przeszło, trwało to około dwudziestu minut. Ta strona Banksta wygląda w ten sposób. Jeżeli chcecie tutaj kupować jakieś tokeny, wystarczy wpisać kwotę U S D. Jeśli chodzi o dolary, można też zapłacić w innych walutach. Ja akurat płaciłem dolarem z Revoluta. Wybieramy tutaj Ether. No i dajemy Create Order. Za to, że kupimy za dwieście dolarów Ethera, to otrzymamy tutaj zero przecinek piętnaście osiemdziesiąt dziewięć Ethereum. Można też podłączyć swój portfel MetaMask, a można wpisać tutaj adres. Oczywiście ważne jest, aby wybrać też tutaj sieć. Ja kupiłem prosto na sieć Arbitrum i zapłaciłem właśnie cztery dolary fee. I tutaj też jest kurs pokazany, ile ten Ether kosztował. Tak to wygląda. To było moje pierwsze zadanie, które wykonałem. Przejdźmy z powrotem na moją stronę. No i później zrobiłem bridge'a na Hopie. Jeśli chodzi o te Hop, wystarczy, że tu zjedziecie niżej na mojej stronie. Jest tu oczywiście link podany do tej strony. Wystarczy kliknąć sobie tutaj. Klikamy, pojawia nam się strona hop kropka exchange. Łączymy nasz portfel. Wybieramy Ethereum po sieci Polygon. Wybieramy tutaj Ethereum po sieci Arbitrum. Ja, widzicie, tutaj kupiłem za te dwa matiki tyle Ethera. Dajecie max i przelicza Wam na to, ile otrzymacie Ethera na sieci Arbitrum. Tutaj jest fee. Akurat te fee chyba nawet nie starczy, żeby pokryć moją transakcję. Nie, starczy. Zobaczcie, zero przecinek zero zero dziewięć pięć trzy, fee to jest zero przecinek zero zero cztery cztery. No i dostanę zero przecinek zero zero pięć Ethera. Tak to tutaj wygląda. Klikamy później Send. Pojawia nam się informacja, żeby przenieść Ether po sieci Polygon na sieć Arbitrum. Klikacie ponownie Send i czekacie, aż ta transakcja zostanie wykonana. Ja tutaj mam właśnie taki screen, że ta transakcja trochę potrwało, może trwać to do pięciu minut. No i tutaj też mamy właśnie confirmation, czyli ile potwierdzeń jest nam potrzebne, by Polygon sieć wysłała to na sieć Arbitrum. To jest właśnie Hop Exchange. No i tutaj, jak widzieliście, zostało to potwierdzone najszybciej. Dodatkowo zrobiłem jeszcze transakcję tutaj z Tethera na sieci Polygon, na Ether, który później został na sieci Polygon dodany i później ten Ether z sieci Polygon został zamieniony na sieć Arbitrum, ale zrobiło się to przez Rango, przez AnySwap. I czy to mi zaliczy? Nie wiem. Zobaczymy, czy ta transakcja zostanie mi tutaj na tej pełnej liście zaliczona. No i ostatnim krokiem, jaki wykonałem, było zrobienie bridge'a z sieci B S C, czyli jeśli ktoś ma coś na Binance Smart Chain, może zamienić sobie na PancakeSwapie na Ether i spróbować tym bridge'em zrobić transakcję. Akurat ja tu spotkałem się z największym problemem, ponieważ najpierw ta transakcja została mi odrzucona, widać to tutaj na screenie, jednak ja kliknąłem po chwili tutaj Resume Swap, no i potem to wszystko poszło. Tutaj też jest transakcja, że jest failed, no i tutaj mamy restart from fail step, poszło to dalej, no i otrzymałem moje Ethery z sieci B S C na sieć Arbitrum już finalnie. Tu jest ta informacja, jeśli chodzi o Bankstę. No i jeszcze dodatkowo Michał nagrał dla nas filmy, jeżeli chodzi właśnie o całą Odyseję Arbitrum, gdzie tłumaczy, co to ta Odyseja jest, na czym polegają misje. No i tu potem wykonywanie tych misji. Możecie też dać mu suba, łapkę do góry, no i przede wszystkim patrzeć, co on tam robi, ponieważ robi bardzo ciekawe rzeczy. No i jest na bieżąco, jeśli chodzi o całe Arbitrum i tą całą Odyseję, którą ja tutaj Wam pokazuję. No i to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o te zadania. Ja skupiłem się na tym hopie. Mam tutaj, jak widzicie, zatwierdzone na zielono, także mam nadzieję, że zakwalifikuję się na ten airdrop tego N F T z tego hop. No i dodatkowo, że ten hop utrzyma ten wolumen i będzie tym bridge'em, który ma ten wolumen największy, także możemy jeszcze dostać coś ekstra. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło ze zrobieniem tych swapów, czy poradziliście sobie. No i dajcie suba, łapkę do góry i dzwoneczek. Lecimy dalej z tymi materiałami. Zapraszam Was jeszcze raz na Telegrama, tam możemy sobie podyskutować trochę na temat właśnie problemów lub zagwozdek, które tutaj Was w tym rynku krypto spotykają. Trzymajcie się, cześć!